We've arrived. A witch lives here. Weaken her and bring her back. Be careful, you are not the first team to attempt this. The others didn't make it out alive. Now go investigate the area.
Dobra, siemka ludziska, jestem Harry i pogramy sobie w Pacify, w las, które tu pogramy. Jest dom i nasz dom. No taka szybka rundka, no bo nie miałem tutaj innych gier nagranych, więc nagrywam taki sobie bez kamerki niestety. Tutaj, gdzieś tam byli też szczudła. Znaczy nie szczudła, tylko nożyce takie duże, duże. O! Nożyce ogrodowe. Nie wiem po co mi ta róża, rua, R, U, A, U, zamknięte jeszcze w ogóle. Ale dobra, tutaj też mamy. Okej, jakieś odgłosy dziwne. Tutaj wchodzimy gdzieś. Dobra, bocznymi drzwiami to coś kiedyś było, nie wiem, jakieś coś, spoko. To będzie szybki odcineczek taki, bo trochę późno go nagrywam w ogóle. 22, już trochę po. Aha. Dobra. Klucz do bramy. Wiedźmy. Okej.
Strange noises, flickering lights, moving objects, and eerie frights.
Dobra.
Run away. She will appear if you stay. Don't make the wrong choice, or you will feel her breath and hear her voice. You took too much time to run and hide.
Dobra, dobra.
The witch is already by your side. She is angry and you have no rose. She will trap your soul in a doll that grows.
O. Coś mi, różę mi zajebała. Uciekamy, różę mi zajebała, ludzie. Idziemy po różę. Tutaj. Nie chcę być zbyt głośno tutaj, bo już jest noc. Cisza nocna w sumie. Nie będę aż tak krzyczał. Więc będę starał się tutaj w miarę cicho być. Mam nadzieję, że to nagrywa normalnie. Piszcie, jak tam bez kamerki wam się ogląda w ogóle. Tutaj. Klucz do bramy. Tylko jakie bramy tutaj? Klucz do bramy. Nie pamiętam, jakie bramy są, bo dawno w to nie grałem. A, dobra, nie umiem skakać, spoko. Dobra. Co tam jeszcze było potrzeba? Ogon? Chyba. Chyba, że...
Chyba że do bramy z psami. Tutaj. 9 lalek. Okej, dwóch, okej. To idziemy tędy. Na ciul tak myszka, dobra, myszka, dobra. Ej, myszko. Czekajcie. O. O, dobra, już jest, bo mi coś myszka szmaguje. I będzie... Tam coś jest w sumie. Psiaki. Okej. Dobra, mamy ogon. Tu my byliśmy? Chyba tak. Tak, nie. Tu nas nie było. Ale nawet tam przejścia nie ma, więc... Tutaj jakiś zjawa stoi. Uciekajcie, uciekajcie, ludzie. Psiaki czarne. Czemu czarne w ogóle, kuźwa? Dobra, nie było tematu, ej. Tutaj coś jest jeszcze, ej. To coś musiało kiedyś być, jakieś... Coś mrocznego przed tym budynkiem jeszcze. Przed tym pałacem. No nie, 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 nie. Ja potrzebuję tutaj ten, tam. A to my już byli, to my kółko zrobiliśmy. Bo tutaj gdzieś powinien być ten, cmentarz. Albo coś w tym stylu, ja tutaj powinienem ten sobie wziąć takiego chrusta, nie wiem, czy to chrust, czy... O! To gdzieś tutaj? Nie. Dobra, to lecimy dalej. Jednej rzeczy mi brakuje. Tutaj, dokładnie. Jak dobrze pamiętam. Jeszcze nie byliśmy na pięterku, więc... O, tutaj coś jest. Ludzie. Więc sobie tutaj sprawdzimy. Tutaj mamy pełno róż. Jakiś stawik, wszystko, więc sobie tutaj pójdziemy. Jest, mamy to. Okej. No ej, ej, ej. Dobra, gdzie to ty, ej? Dobra, jeszcze zwiedzimy tą górę tą całą. Gdzie są, o tu są schody. Jakieś dziwne schody, w ogóle jak tak w The Forest. Ja tam żadnego chrusta nie widziałem. Tutaj. O. Okej. Tutaj nic nie ma. Więc lecimy dalej. Kurwa, co tutaj tak? Taki spokój, kibel. Proszę, na krzaki, kurwa, zajebiste.
Ej, dobra, tak to miało być, no. Klawisze mi się były. Okej. Tutaj kolejny. Klucz. Klucz do domu, okej. Okej. Dobra. No, okej, dobra, to że tak. Nie jest zbyt fajne. Dobrze, że idę sobie. Ja wiem, że mam tutaj. Ja mam dobre zamiary w ogóle. Ja nie chcę nic złego tutaj. Czy ja otworzę tutaj to? Tak.
Check out the twig dolls growing in the cemetery.
Dobra. Dobra, mam jedną tutaj szybko i... Dobra, lalka z rózgek. Dobra. Mamy to, więc sobie tutaj to szybko zrobimy. W ogóle, kto robi takie podziemne przejście mroczne w dziecięcym pokoju w ogóle? To jest jakieś porąbane. O, to mogę szybciej biegać. Okej. Dobra. O. Okej. A, dobra, ej, dobra. Klawisze mi się pojebały, więc lecimy.
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
Dobra, lecimy stąd, spierdzielamy. Na speedani, dobra, szybko. Okej. Dobra. Szybko pójdzie tutaj. No i chcemy nas napizgani, ej. Gdzie te lala z rózgą? Z rózgi. Tutaj. Okej. To już coś za szybko pójdzie tutaj. Za łatwo coś chyba. Może dlatego, że aż tutaj... Nie, proszę mnie nie zapierdzielać. Ja tutaj spokojnie wszystko. Podłoga z kości i... Z kości w ogóle. Okej.
Dobra. Ej, dobra, pitamy stąd. Bo tu nie ma co tutaj, ludzie. Dobra, eliksir szybkości. Nie wiem, na ile nam czasu starczy, więc musimy się spieszyć. Tutaj jakieś kudły. Dobra, dawaj te kudły. Cicho mi tam. Okej. Jakaś... O, tam jest róża, by się przydała nowa. Wtedy tutaj bierze różę. Teraz możemy iść po jakiegoś pimpka. Tutaj jakieś na pewno tutaj będą. Jeszcze 7, ty, a to. Lajcik. Gdzie jest jakiś pimpek, ej? Przed tyle śniaków było, halo. O, jesteś. Dobra, dziękuję. Dobrze, to idziemy. Szybko, szybko. No kurde ty, ej. To było tu? Chyba tak. Tak, że tutaj od razu pokój dziecięcy. No coś to nam za szybko idzie tutaj. Za łatwo, ludzie, za łatwo. Jakoś za łatwo, nie wiem, czy jakieś ten trudność pomniejszyli, czy co, bo ja nie wiem. Tutaj. Ale coś za łatwo nam idzie w ogóle. No. Okej. No. Okej. No niego ona krzyczy. Okej. Jak się czuję przezroczyście, to tak jest, nie? No. Tutaj. Lecimy dalej, bo jakieś kłaki wiedźmy tutaj powinny być. Tutaj, tak, mamy to. Znaczy włosy, no kłaki łonowe, no. Plucie, no. Tematu nie było. Lecimy tutaj dalej. Mamy. Okej, jest, rózga i... Dawaj mi psiaka jakiegoś. No. Dobra. Lecimy, lecimy. Nie śpimy. Ej, piesek. Jest piesek, szybko pieska potrzebuję. Kurwa, jak było zajebania, to i teraz nie ma w ogóle, nie? Tak ich nie potrzebowało to byli, a teraz jak ich potrzebuje, to nie ma. Ej, ej, ej. O, jest. Dobra. Ej, no. O, nie, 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 nie.
Dobra, ktoś mnie tam gonił, powiedziałem zjawa. Okej, to nie te drzwi, dobra. To tędy. Nie, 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 nie teraz, nie teraz. Poczekaj, ja skończę. Okej, jeszcze 6 ty. Coś to nam za łatwo idzie. Dobra. Może dlatego, że już się nie boję. Tutaj. Okej. Ile mamy? No to. Ale to właśnie zmniejsza też tutaj. Czy mi się zdaje? To ta krew. Pitamy, dobra. Nie, pitamy stąd. Okej, czuję się przezroczysty, więc zajebiście jest. Jakby jeszcze pisało, ile to się utrzymuje, to by też było zajebiście. Też to by była bardzo dobra informacja dla mnie. Dobra, mamy już to. Kłaki. Tutaj nie ma cmentarza. Tutaj też nie. Tutaj będzie. Dobra. Gdzieś tutaj byli te... O, widzę jednego. Dobra. Więc ile jeszcze? 5, ty. Jeszcze będzie tak, że przejdziemy grę tutaj w ogóle. Była już kompletnie beka w ciul. <clears throat> Tutaj. No. Więc tutaj szykujemy się do... Czuję się normalnie, spoko. Staram się coś mówić cały czas, żeby nie przynudzać. Hał, hał. Ludzie, hał, hał. Jedziemy. Okej. Dobra. Do tego się przydaje ta róża. Dobra, pitamy. Jak ona się drze, ej. Bo to ona się tak drze. Kurwa ty. Przy okazji musimy gdzieś różę poszukać. Żeby nie było. Czujemy się bezpiecznie z różą. No, bardzo, bardzo. Włosy wiedźmy. Gdzie... O, piesek jest. Sam gdzieś była... Są róże chyba. Chyba. Jak na złość nigdzie nie będzie, nie? No.
Jak na to kuźwa wszystkie pozrywali wszyscy. Zresztą już wiem, ja się założę, że jak teraz będę miał ten. Znajdę te. Jak będę kolejną lakę robił, to na pewno tych psa nie będzie. Kurde, żeby takie kółko robić z jednej róży. Dzięki. Róża. Teraz szybko na cmentarz. No. I tutaj czuję się normalnie, spoko. Ja tam bez różnicy czy coś, bo tak nie wiedziałem nic. Teraz tam. Szybko. Zobaczymy, by robić takie kółko w ogóle. Więc lecimy dalej. Dwa klucze mamy. Tylko dwa. A są tylko chyba dwa. Okej, proszę. Raz razy rózg. Od razu tutaj zostanie nam chyba trzy potem. Więc tutaj będzie picobello. Dobra, i tutaj mamy to. Ojebane będzie. Ojebane będzie. La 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 la. Nie, już kuźwa, senny jestem, ej. Kurwa, co z tymi zapkami? Okej. Już? Koniec? Tak. A róże mi. Ej ty. Okej. Pitamy, pitamy szybko. Po róże musimy iść. Zostaje nam trzy. Ciekawe, czy się uda w ogóle. Dobra, czy tutaj gdzieś coś... Ty. Czy krzaki gdzieś tutaj są? Łonowe? Tutaj coś jest? Nie. Okej, ty. O, mamy to. Okej. Dobrze, dobrze, o, mamy różę. Dobra, uspokój się, halo. Podupcyło cię, czy co? Ty, pimpek. Gdzie mamy ta lalka? Szybko, szybko, ty. O, mamy kolejna lalka, dobra. Ej, ne, bier to, ej. No. Dobra, no. Okej. Kurde, ludzie. Czy nam się uda? Mam nadzieję, że tak, ludzie, bo to by było fajnie. Tutaj. Okej, więc lecimy dalej tutaj z tym koksem. Nie mam róży, więc będzie tutaj przypał.
I właśnie taki był nasz koniec tutaj. Niestety, no. Brakło nam trochę tutaj róży. Więc to by było na tyle w tym filmie. Tutaj. Moi drodzy. Okej. Tak. O. Okej, to tak. Okej, więc tutaj ludzie kończymy. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem, tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Komentarz, a potem serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.